Boży, ksiądz Franciszek Blachnicki. Też mówimy przecież, że to Duch Święty się nim posłużył, bo przecież Duch Święty działa w konkretnym wymiarze, posługując się konkretnymi osobami i prowadzi dzieło. Tak samo tutaj mówimy tu ksiądz Dominik Chmielewski, no ale był otwarty na te natchnienia i tutaj ta relacja jego z Matką Bożą odkrył, że rzeczywiście trzeba w ten sposób zaprosić mężczyzn do takiej wspólnoty.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Szczęść Boże. Witam i dziękuję księdzu biskupowi Krzysztofowi Włodarczykowi za zaproszenie do domu, za udział też w książce. Jestem bardzo szczęśliwa i dumna, że mogę rozmawiać. Jest ksiądz biskup delegatem Konferencji Episkopatu Polski do spraw ruchów Światło i Życie, ale przede wszystkim pierwszym pasowanym biskupem w szeregach episkopatu na wojownika Maryi. Księże biskupie, jak to się stało, że ksiądz został pasowanym wojownikiem Maryi?
Są takie nieraz zrządzenia Opatrzności Bożej, że się akurat trzeba znaleźć w tym miejscu. I wydarzenia, które się dzieją wokół, sprawiają taką, no właśnie, oprawę, która pomaga no, odkryć właśnie między innymi taką wspólnotę jak Wojownicy Maryi. Tak się stało, że 3 lata temu, kiedy przyszedłem tutaj do diecezji bydgoskiej jako ordynariusz, krótko po moim przyjściu już było przygotowane spotkanie dla Wojowników Maryi i to było w 2021, 6 listopada, a ja to od 1 października zacząłem swoją posługę już tak oficjalnie i wtedy Wojownicy Maryi przyszli, no, nowy biskup, że będzie takie spotkanie, będzie takie wydarzenie tutaj w diecezji bydgoskiej, to już było za zgodą biskupa poprzedniego i co ja na to? I to bardzo dobrze, się cieszę. I to było moje pierwsze spotkanie z Wojownikami Maryi, więc powiem tak otwarcie, że wtedy wziąłem taki żywy udział, że uczestniczyłem w pełni w tym spotkaniu, też sprawowałem Eucharystię, wygłosiłem Słowo Boże i miałem możliwość spotkać się z księdzem, już bezpośrednio z księdzem Dominikiem Chmielewskim, o którym słyszałem, o Wojownikach Maryi słyszałem.
Ale nie miałem do tej pory możliwości jakiegoś spotkania z nimi. No i tak to się zaczęło, że wtedy po tym spotkaniu mieliśmy takie już pierwsze soboty różaniec ulicami miasta Bydgoszczy. Wojownicy byli organizatorami. Ja się włączałem też, bo rzeczywiście miałem to upodobanie takie duchowe tych pierwszych sobót, nabożeństwo pierwszych sobót i w ogóle w tym duchu maryjnym, więc jakoś mi to wszystko sprzyjało i na tyle, ile mogłem, włączałem się. I wtedy powstała taka idea, żeby mnie włączyć bardziej aktywnie do Wojowników Maryi. I taka pierwsza przymiarka była rok później na takich uroczystościach w parafii Królowej Jadwigi. Nie, to było jeszcze w fatimskiej uroczystości, a to mniejsza o to. I to wtedy wojownicy jakoś tak chcieli zaznaczyć, że jakoś ich wspieram, że jestem z nimi. I wtedy mi wręczono ten taki miecz jako takie preludium do tego, żeby być takim przyjętym już oficjalnie do Wojowników Maryi. A po jakimś czasie zaprosiłem Wojowników Maryi do Górki Klasztornej, to sanktuarium nasze maryjne, gdzie kustoszami są księża misjonarze Świętej Rodziny, ponieważ prosiłem, żeby misjonarze Świętej Rodziny jako kustosze tego sanktuarium też przygotowywali oferty dla wiernych z diecezji i między innymi była taka oferta, żeby zorganizować pielgrzymkę mężczyzn. Mówię, to będzie pierwsze wydarzenie, trudno powiedzieć, jaki będzie odzew, więc poprosiłem wtedy Wojowników Maryi, żeby się włączyli i rzeczywiście byli tymi, którzy przygotują tę pielgrzymkę. No i tak to się stało. I taka propozycja wtedy powstała. Zapytano mnie, czy właśnie w tym momencie, właśnie w Górce Klasztornej, w Sanktuarium Maryjnym, gdzie będzie tylu wojowników, czy ksiądz biskup by chciał już być oficjalnie pasowany na Wojownika Maryi. Wyraziłem zgodę.
Nie wahał się ksiądz biskup.
<laughs> To znaczy, nie miałem jakichś takich wahań w sensie, że czy to jest dobra droga, nie? Wahania mogły się zjawić no, pod wpływem tego, co wiem, jak jest traktowany też ruch i też jakie jest traktowanie było księdza Dominika, jakie było podejście do niego, do jego osoby, do jego stylu prowadzenia, więc tu były różne jakieś takie zastrzeżenia, czy tam uwagi, czy krytyka, nie? Więc mówię, że to może się, że tak powiem, przenieść na mnie, no ale To jest jakby drugorzędne. Pierwszorzędne było, żeby rzeczywiście w takim akcie pasowania już uczestniczyć i to na to się zgodziłem, chociaż musiałem się liczyć gdzieś tam po cichu w sercu z jakimiś konsekwencjami, że mogą być różne, może być różny odzew. No i tak jak to się stało, rzeczywiście był różny.
W czasie pasowania wojownik trzyma miecz, różaniec, kładzie rękę na Pismo Święte. Ksiądz biskup ma też miecz swój, prawda?
Tak.
Co jest na nim, jakie hasło ksiądz wybrał na miecz?
No to jest też to moje zawołanie też, nie? Łaska, miłosierdzie, pokój, więc zawołanie biskupie, więc to jakby w tej konsekwencja tej mojej posługi biskupiej, więc tutaj się, można powiedzieć, wiele nie zmienia. Jest po tej linii tak zawołania, staram się służyć i dlatego to zostało przypieczętowane też na tej drodze właśnie takiego pójścia w tym charyzmacie tego ruchu Wojowników Maryi.
W Księdze Wyjścia jest takie piękne zdanie: Pan jest wojownikiem. A dzisiaj to określenie wojownik, a zwłaszcza w połączeniu z Matką Bożą, budzi różne reakcje, czasem wzburzenie, czasem dystans. Z czego to wynika? Czy każdy z nas w pewnym sensie nie jest jednak wojownikiem na tym duchowym polu walki?
No, Kohelet mówi, że życie człowieka jest wojowaniem. Więc oczywiście, że nie chodzi o wojowanie mieczem czy karabinem, czyli czy uprawianie jakiejś strategii wojskowej. Tu zaproszeni jesteśmy przez Słowo Boże do wojowania wewnętrznego, czyli do walki z grzechem. Najpierw więc walka o to no, wewnętrzną zmianę życia, o nawrócenie serca i rzeczywiście budowanie relacji z Bogiem i przenoszenie tej relacji z Bogiem na relacje z bliźnimi, żeby to było w oparciu o tą właśnie Bożą miłość. I tutaj rzeczywiście jest niezrozumienie, bo Wojownicy Maryi to Maryja ma nam pomagać w tym, żeby rzeczywiście walczyć o godność życia ludzkiego, o wierność tej drodze powołania, to co robią wojownicy, no i rzeczywiście być sługą Jezusa Chrystusa, czyli tym apostołem Jezusa Chrystusa. I ja tutaj spokojnie do tego podchodzę, bo Pan Jezus jest tym, który jest drogą, prawdą i życiem i to On prowadzi. On dał nam Maryję, natomiast my mamy kształtować jako mężczyźni swoją duchowość na relacji z Jezusem Chrystusem, nie? No a Maryja nas podprowadza do Pana Jezusa, także to nie jest takie, że Maryja jest tym generałem. Oczywiście jest matką, jest prowadzącą nas i uczy nas tego spotkania z Jezusem, podprowadza nas do swojego Syna. I dlatego tutaj jest ciągle podkreślana ta wartość takiej walki wewnętrznej. Bo źle się kojarzy, że teraz wojownicy Maryi to rzucą się, jakoś będą rewolucję robili, że będą zwalczali coś, będą jakimiś takimi komando, którzy teraz będą czyścili coś, czy czyściciele świata. Nie, to jest wewnętrzna walka. Wojownik. Ja myślę, że nazwa nie powinna przerażać, bo dla mężczyzny jest to też ważne. Jednak ma być tym wojownikiem. To też chyba Dzikie Serce w tej książce jest napisane, że między innymi mężczyzna ma być obrońcą z żony, kobiety, dzieci, ma być tym, który będzie polował, czyli będzie dostarczał żywienia, no i ma być przewodnikiem, nie? Więc jest też w tym właśnie tej książce Dzikie Serce pokazane, że mężczyzna ma walczyć, nie? Walczyć też nie tylko z samym sobą o ten, ale walczyć o kogoś.
To jest coś, co Dzisiaj się ten obraz mężczyzny troszeczkę tak rozmył. Zastanawiałam się, nawet pracując nad książką, czemu tak bardzo atakowani są wojownicy Maryi. I jeden z moich rozmówców podsunął, że oni reprezentują, powracają, tak przywracają obraz prawdziwego mężczyzny, który nie ma kolorowych włosów i przykrótkawych ubranek, tylko jest postawnym człowiekiem, który potrafi przed Bogiem uklęknąć. Czy to właśnie nie jest tak, że mężczyzna, ksiądz Dominik często mówi, Chrystus jest też wojownikiem. Zgodzi się ksiądz biskup z takim określeniem?
No tak, chociaż mogą tutaj być oczywiście kontrowersje, dlatego że Pan Jezus zaprasza do tego, żeby nastawić drugi policzek, nie? I zaprasza do postawy miłosierdzia, przebaczenia, więc może być tutaj to odbierane, że w tym momencie się robi takiego z Pana Jezusa kogoś takiego surowego, takiego, no, takiego despotę. I tutaj jest złe zrozumienie po prostu. Natomiast Pan Jezus oczywiście też zachowywał się, że nie róbcie tutaj z targowiska, z domu Bożego, nie? Jest też, albo nazywał rzeczy po imieniu dosadnie, groby pobielane, czyli też musiał nazwać i tak jakby uderzał mocno, tam gdzie widział, że trzeba już wstrząsnąć mocno, nie?
I ta łagodność Pana Jezusa to nie jest taka miękka łagodność, taka do zagłaskania, cukierkowata, tylko jest to łagodność miłosierna, rzeczywiście. Natomiast też no, całe oddanie życia za każdego z nas to przecież jest walka, nie? Walka jest, no, to jest walka.
Więc właśnie, i ona jest już na krzyżu od... Właśnie.
Walczy. Walczy o nas, nie? Oddając swoje życie, więc to jest ten największy, można powiedzieć, w tym wymiarze ludzkim heroizm, największy dar, jaki można złożyć, oddać życie za drugiego, nie?
Wiele osób pyta mnie o to, jak to ten militarny obraz, który towarzyszy wojownikom Maryi, że nie łączy im się to z Ewangelią, to jest raz. Dwa, jest przez takie pozorne spojrzenie na wspólnotę źle jest oceniana w ten sposób, w takich bardzo kategoriach bojówkowych, ale zastanawiam się, czy to nie jest tak, że w dzisiejszej rzeczywistości obrazu jednak Matka Boża, która ewidentnie, jeśli ksiądz biskup się ze mną zgodzi, powołała tą wspólnotę i Pan Bóg tych mężczyzn po coś przecież chyba zbiera, chce obrazem także podziałać w świecie. Czy dlatego wychodzą na ulicę z różańcem, takim pancernym, mocnym? Jak ksiądz biskup by to ujął?
No myślę, że to jest posłuszeństwo też orędziu fatimskiemu, gdzie Maryja zaprasza, odmawiajcie codziennie różaniec i wojownicy Maryi posłuszni temu wezwaniu, no właśnie chcą być tymi sługami Maryi i rzeczywiście modlić się o, najpierw tak jak to z orędzia wynika, o swoje osobiste nawrócenie, nawrócenie najbardziej zatwardziałych grzeszników i o pokój, nie? O pokój w ludzkich sercach, o pokój w świecie. Więc tutaj jest to wypełnianie orędzia fatimskiego, a więc współpraca z Matką Bożą. Po drugie, rzeczywiście jest to wielkie świadectwo no, miłości do Matki Bożej i miłości do drugiego człowieka, no bo skoro ktoś odmawia różaniec, to rzeczywiście też nie myśli tylko o sobie, a myśli o innych. I rzeczywiście to, co pani redaktor powiedziała, że rzeczywiście to jest takie budowanie postawy mężczyzny, który odmawia różaniec, to wcale nie kojarzy się z jakimś lalusiem, jakimś takim nieudacznikiem, tylko rzeczywiście jest, można powiedzieć, takim no, człowiekiem odważnym, a równocześnie buduje swoją tożsamość. To jest tożsamość mężczyzny, nie? Jakby wbrew tej kulturze, która proponuje, no właśnie, że takie pokolenie tych metroseksualnych mężczyzny takiego metroseksualnego, czyli będzie korzystał ze świata, będzie co tydzień u fryzjera i będzie najlepsze kosmetyki i tak, i będzie takim trochę, przepraszam, dosadnie takim lalusiem trochę. Więc tutaj ten obraz na pewno będzie ważny, to taka obecność właśnie takiego wojownika w świecie, wojownika Maryi, który pokazuje, że jest mężczyzną, zna swoją tożsamość, w jakim jest, wie, jest jakie jego powołanie i rzeczywiście w tym się rozwija.
Mhm. A co kapłanowi, do czego jest potrzebne kapłanowi tego rodzaju przynależność? Pytam księdza jako już pasowanego wojownika.
No myślę, że też tak jak każdy gdzieś potrzebuje wspólnoty, która trzyma się takiego charyzmatu. Kapłan ma swoją drogę powołania, tak jak wojownicy mają, większość z nich jest na drodze powołania małżeńskiego, niektórzy jeszcze samotni, no ale też szukają drogi. I rzeczywiście każdy ma tą swoją drogę, ten grunt pod nogami, na którym się trzyma. Natomiast potrzeba takiej wspólnoty, która się jednoczy wokół tego charyzmatu, a tu akurat ten wymiar też modlitwy różańcowej i taka też potrzeba solidarności też w tych intencjach, które przedstawiamy, że to jest takie zjednoczenie modlitewne, że jakieś wspieranie siebie przez dar modlitwy, taka troska o siebie. I to jest pomocne. Też tu jest na pewno, patrzę od tej strony zewnętrznej, czyli to, co jest też w charyzmacie wojowników, że oni bardzo mocno modlą się za księży. To jest jakby wkomponowane w ich drogę tutaj duchowości, <clears throat> że modlą się w intencji kapłanów, nie? Jeśli znają jeszcze jakoś bliżej, że któryś z księży ma jakiś kryzys, to tym bardziej go otaczają modlitwą, wspierają, są gotowi rozmawiać. A ich świadectwo też wtedy jest bardzo ważne, tych wojowników. I to też wspiera nas kapłanów.
Za każdego biskupa w naszym episkopacie modli się ponad 15 wojowników każdego dnia na różańcu.
O, no właśnie.
Więc to są takie owoce, których nie widzimy. Niesamowite owoce dla Kościoła. Jak ksiądz biskup w tym wymiarze widzi rolę wojowników Maryi? Nie wiem, czy nie będzie to za duże słowo, ale dla Kościoła także powszechnego. Oni się rozrastają w wielu krajach świata w tej chwili.
No, myślę, że to w świecie, znaczy to jest jakaś też droga, nazwijmy, powołania do takiej wspólnoty i ktoś to odkrywa, a no to, co jest takie pociągające, na pewno świadectwo. Świadectwo, które pociąga, ktoś inny widzi z boku, szuka jakby swojego miejsca w Kościele i patrzy, że to jest dobra droga, to akurat dla mnie.
Bo tych ofert dla grup męskich za dużo nie mamy, więc dla mężczyzn, żeby oni czuli się jakoś tak obecni w Kościele i że mają konkretną misję do spełnienia, że mogą w różnych rzeczach działać, bo to jest też jakoś jeden z takich szczegółów w życiu <laughs> mężczyzny, taki aspekt, że zaangażowania gdzieś, nie, w konkretne dzieła. Więc wtedy ktoś to widzi i się włącza w to. I wtedy rzeczywiście jest dla Kościoła takie świadectwo, że jest taka wspólnota, która ma swoją drogę i mężczyźni mają swoje miejsce w Kościele. No i czynią to, co mają, to, co z charyzmatu wypływa, więc przede wszystkim dają świadectwo wierności drodze powołania, w walce z grzechem, a więc żeby być no, wewnętrznej takiej harmonii, nie? Żeby być autentycznym, prawdziwym też w tej wierze i być odważnym. Że to nie jest dla nich jakieś to, że teraz powiesz, że jest wojownikiem Maryi, czy będziesz szedł z różańcem, to jest jakby naturalne, się staje naturalne, nie? Dla tych wojowników Maryi.
Dla nich w ogóle wiele rzeczy, jak mogłam odkrywać w rozmowach z nimi, ja jeżdżąc do nich do domów, jest takim naturalnym elementem życia, jak częsta adoracja czy Eucharystia niemalże codzienna. To jest życie, którym właściwie powinniśmy żyć bez przerwy w Kościele. Tymczasem jak patrzymy na taki zewnętrzny obraz, tyle dostało im się naprawdę nieprzyjemnych i słów, i określeń pod adresem tej wspólnoty popłynęło i płynie cały czas. Jakby nikt nie próbuje wejść w głąb i przyjść na spotkania, zobaczyć, jak oni naprawdę żyją. Ksiądz biskup zaczynał od tego, że rzeczywiście na procesji różańcowej, tutaj po raz pierwszy był zaproszony. Co takie przejście ulicami miasta z dużym krucyfiksem, z różańcem, co to w człowieku, nie wiem, czy dobre określenie, wyrabia, czy jak się ksiądz biskup czuł wtedy, idąc z nimi?
No jest to rzeczywiście wtedy taka, się czuje taką wewnętrzną siłę, bo jesteśmy zjednoczeni, jest nas dużo, a więc już w takim wymiarze zewnętrznym to już jest takie, aż troszkę to podnosi. Drugie, że niesie się ta modlitwa, to jest ta siła modlitwy, też to zjednoczenie serc wyrażone w tym śpiewie hymnu Bogurodzica, więc to też to mocno się niesie. A więc gdzieś każdy wewnętrznie będzie przeżywał oczywiście tam po swojemu, w tym wymiarze emocjonalnym, ale jest radość też takiego zademonstrowania tego.
Kim jesteśmy jako wojownicy Maryi. I to nie chodzi o to, żeby teraz jakoś się wywyższać, to, że jesteśmy lepsi, nie, ale że po prostu jesteśmy razem, jesteśmy szczęśliwi, że odkryliśmy taką drogę też życia w takim charyzmacie, no i w takiej wspólnocie. I oczywiście tutaj też jeszcze można dodać, że to jest też takie doświadczenie, że każdy musi być odpowiedzialny za swoją drogę życiową. To nie jest to, że jest wojownik Maryi, że ucieka od codzienności, że ucieka od drogi powołania, bo to jest takie miłe, sympatyczne, fajne. Nie może być to, i to wojownicy sobie to mówią, to nie jest odskocznia, to nie jest schowanie się, tylko nabranie mocy i wracanie do rzeczywistości tej drogi codziennej, powszechnej, to co ma zrobić. Bo mogą być nieraz zarzuty, a wojownicy różaniec trzymają, chłop powinien się zająć robotą normalną, nie, a nie będzie teraz z różańcem chodził. I chciałem tylko dodać, że to jedno drugiemu nie przeszkadza. Że właściwie staje się pomocne nawet do tego, że ten właśnie chłop, który ma się zająć konkretną robotą, ma wziąć ten kilo w rękę i pracować, a nie sobie zrobić jakieś chodzenie z różańcem, nie, po mieście, czy tam gdzieś, czy do jakieś spotkania formacyjne sobie chodzić i będą śpiewać sobie pieśni maryjne, nie? Nie. Tu jest właśnie wspieranie się modlitewne, nabranie ducha, ale też świadectwo jednego drugiego wojownika wobec siebie, dzielenie się też tą codziennością, nieraz problemami, szukanie wsparcia, kiedy jest jakiś kryzys, kiedy coś nie wychodzi, kiedy rzeczywiście nie wiadomo, jak się zabrać, żeby nie zejść z tej zasadniczej drogi, nie? I to dodaje taką siłę. Także to od razu bym wybijał te argumenty tym, którzy próbują tak określić, że to jest jakaś ucieczka dla tych mężczyzn, że oni sobie takie towarzystwo robią, takiej wzajemnej adoracji, fajnie, no, są wojownikami, no teraz taką grupą, no nie.
Wiele żon wojowników mówiło, że ich mężowie przechodzą taką transformację, że pytają, gdzie mop, czy zmywarkę rozpakować. Widać, że zaczynają się angażować w dom, także przebywają z dziećmi, jakby zmieniają się te proporcje i fokusy, zamiast bardziej zajmować się pracą i kredytem, czy gazetą i przysłowiowym piwem w domu, to siadają z rodziną. I to jest taki piękny efekt chyba, wymiar ich wspólnoty. A ja sobie tak patrzę na to na płaszczyźnie czysto też duchowej, że to Matka Boża i odmawiany przez nich różaniec powodują te zmiany w życiu. Czy tak jest?
Tak, myślę, że tak. To jest też ten Wymiar takiego budowania relacji. Mężczyźnie jest trudniej budować relacje, więzi. Z natury rzeczy bardziej lubi się zajmować rzeczami i jakimś działaniem, to go bardziej cieszy. I teraz ta formacja właśnie u wojowników Maryi daje takie przestawienie trochę tej zwrotnicy, że nie traci tego kontaktu z rzeczywistością i z tą swoją specyfiką, ale właśnie trzeba najbardziej, żeby budować więzi, relacje z najbliższymi, czy z drugim człowiekiem gdzieś z sąsiedztwa, niż tylko uciekać w jakieś swoje pasje i zajmować się rzeczami. I z tego też wychodzi ten wymiar szacunku, budowanie takiej postawy szacunku wobec najbliższych, nie? To jest nieraz dla mężczyzn trudne, kiedy były jakieś może sytuacje drastyczne i teraz ma przejść ten etap, taką transformację <laughs> wewnętrzną, nazwijmy, że było brutalnie, że tam krótko było, teraz nagle trzeba, no właśnie, wejść w taką relację szacunku, umieć pokornie nieraz pewne rzeczy przyjąć, podjąć pewne ten ofiarowanie siebie. Nie? Więc to są świadectwa też oczywiście na to, że to pomaga ta droga właśnie bycia wojownikiem Maryi i rzetelna formacja, która jest, bo to nie jest takie tylko sobie, że jestem, koszulkę ubiorę i fajnie, że jestem wojownikiem, tylko to jest normalna, organiczna praca duchowa.
To takie fascynujące w ogóle zjawisko, że ze wspólnoty mężczyzn oni się rozrastają powoli na wspólnotę właściwie rodzin, bo ogólnopolskie spotkania raz na jakiś czas odbywają się z obecności żon i dzieci.
Tak.
I nagle okazuje się, że mamy piękny, żywy kościół, za którym tęsknimy. To jest taka wspólnota, którą myślę, ja nie wiem, jak ksiądz biskup by to ocenił, Matka Boża wybrała na dzisiejsze czasy. Jest to jej robota?
No, tak przyjmujemy <laughs> oczywiście, że można, ktoś, mówimy, że ktoś to jakoś zainspirował, nie? No ale to jak w różnych ruchach, w różnych wspólnotach jest, pani redaktor wspomniała o tym moim mistrzu też, o ruch Światło Życie, czyli czcigodny sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki. Też mówimy przecież, że to Duch Święty się nim posłużył, bo przecież Duch Święty działa w konkretnym wymiarze, posługując się konkretnymi osobami i prowadzi dzieło. Tak samo tutaj mówimy tu ksiądz Dominik Chmielewski, no ale był otwarty na te natchnienia i tutaj ta relacja jego z Matką Bożą odkrył, że rzeczywiście trzeba w ten sposób zaprosić mężczyzn do takiej wspólnoty.
Miał jakieś swoje doświadczenie życiowe, ale to ten nasłuch taki duchowy sprawia, że potem on jest tym narzędziem w ręku tutaj Matki Bożej, żeby właśnie otworzyć drzwi i tak zaprosić właśnie do takiego ruchu mężczyzn. Więc to jest na pewno.
Później po nim następny i następny, czyli tak naprawdę nie ma znaczenia, kto stoi na czele ruchu, bo w wymiarze duchowym ruch prowadzi Matka Boża.
Tak. Oczywiście, że trzeba mieć jakieś takie uporządkowanie pewne. Ktoś musi pilnować tego wymiaru formacyjnego, więc jakieś struktury rodzą się, bo i w regionach ktoś musi być takim animatorem, liderem, który będzie zapraszał na różne wydarzenia, nie? I mobilizował, no bo to potrzeba zawsze kogoś, kto mobilizuje, kto jakoś tak koordynuje, nie?